Dzień dobry. Dzisiejszy odcinek sponsoruje Helicobacter pylori oraz choroba wrzodowa żołądka i dwunastnicy. Zapraszam. Wrzód trawienny to nic innego jak ograniczony ubytek sięgający głęboko poza blaszkę mięśniową błony śluzowej żołądka. Zazwyczaj jest taka sytuacja, że ten wrzód trawienny nie występuje sam, ale ze stanem zapalnym i martwicą. To znaczy mamy taką sytuację, że wrzód trawienny jest otoczony wtedy takim polem martwiczym z każdej strony. Oczywiście wrzód trawienny występuje tylko tam, w tych odcinkach przewodu pokarmowego, gdzie mamy do czynienia z kwasem solnym i pepsyną, czyli tymi czynnikami, które prowadzą do uszkodzeń. Helicobacter pylori od dwa tysiące piątego roku, czyli od przyznania Nagrody Nobla, która za odkrycie Helicobacter pylori, a przede wszystkim powiązaniu Helicobacter pylori z występowaniem wrzodów trawiennych żołądka i dwunastnicy. Od tego momentu uznawana jest ta bakteria za główną przyczynę występowania wrzodów trawiennych. A dlaczego? Dlatego, że Helicobacter pylori, dostając się do naszego żołądka, jest odporna na działanie kwasu solnego poprzez enzymy, które ten kwas unieczynniają, czyli ten kwas po prostu tej bakterii nic nie robi. I wtedy dochodzi do penetracji, ta bakteria ma taki spiralny kształt, przez co możliwe jest penetrowanie tej y, miękkiej wyściółki śluzowej. Ta bakteria uszkadza błonę śluzową y, i tam dochodzi do y, takich uszkodzeń, które są y, wtedy y, no, podatne na działanie kwasu solnego oraz pepsyny. Do czynników, które ochraniają nasz żołądek, możemy zaliczyć tą błonę śluzową, ten śluz, który powleka tą warstwę żołądka i ten śluz pełni warstwę, funkcję ochronną przed niekorzystnym działaniem między innymi kwasu solnego w naszym organizmie, w naszym żołądku, więc yy, spokojnie. Oczywiście ochronnie będą również działać wodorowęglany, zdolność regeneracji i ukrwienie błony śluzowej. Także te czynniki są czynnikami podstawowymi. Co jeśli chodzi o czynniki, które będą sprzyjały powstawaniu choroby wrzodowej? To przede wszystkim nadmierne wydzielanie kwasu solnego oraz pepsyny. Dodatkowo wspomniane wcześniej i Helicobacter pylori, obecność Helicobacter pylori, nadużywanie niesterydowych leków przeciwzapalnych, palenie papierosów, nadużywanie alkoholów i po części również niezdrowa dieta.
Moi drodzy, żeby było śmieszniej, jak to w medycynie, część badań wskazuje na to, że Helicobacter pylori nie pełni w stu procentach negatywnej roli w naszym organizmie. Są badania w ostatnich tutaj prowadzone w ostatnich dziesięciu do piętnastu latach, w które wskazują na to, że Helicobacter pylori może chronić nasz organizm przed chorobami zapalnymi jelit. Część badań wskazuje na to, że Helicobacter pylori może chronić przed celiakią. Tak więc sytuacja, myślę, że jest rozwojowa i na pewno będę ją monitorował. Głównym objawem jest oczywiście ból o różnym nasileniu, przeszywający, palący, taki bardzo nieprzyjemny w okolicach głównie żołądka i dwunastnicy. Oczywiście mogą występować również wymioty, utrata masy ciała. Ten ból, który jest głównym takim objawem, występuje zazwyczaj po posiłku, może występować również w nocy. Natomiast w, po posiłku w ciągu trzech godzin to jest taki charakterystyczny objaw, o którym wspominają pacjenci najczęściej. Moi drodzy, jeśli chodzi o badania, mamy tutaj cały wachlarz. Oczywiście metody nieinwazyjne wybierane są jako pierwsze. Mam tutaj na myśli oczywiście test oddechowy polegający na wypiciu mocznika i ten mocznik jest znakowany izotopem węgla C trzynaście, bakterie go hydrolizują, a my wydychamy dwutlenek węgla. Mamy jeszcze badania serologiczne metodą ELISA i testy antygenowe. Oczywiście są też metody inwazyjne, te już poważne, które no, zazwyczaj nie są wybierane jako pierwsze. Mam tutaj na myśli przede wszystkim test ureazowy, badanie histologiczne albo hodowlę bakteryjną. Oczywiście do różnicowania choroby wrzodowej od innych poważniejszych stanów służy endoskopia. Leczenie wrzodów żołądka i dwunastnicy tam, gdzie występuje Helicobacter pylori, polega na stosowaniu antybiotyków, głównie metronidazolu, tetracykliny i amoksycykliny, plus inhibitor pompy protonowej. Nie nadużywajcie inhibitorów pompy protonowej, jeśli nie macie do tego jakichś wyraźnych wskazań, ponieważ inhibitory pompy protonowej powodują niedobory witaminy B dwanaście i na przykład żelaza, także z tym I P P spokojnie. W tym wypadku jest to jednak konieczność, czyli leczenie polega na stosowaniu antybiotyku i inhibitorów pompy protonowej. Kontrowersyjne wydaje się do tej pory stosowanie probiotyków. Jest to często wykorzystywane na różnych grupach przez naturoterapeutów bądź innych tutaj szamanów. Nie ma takich zaleceń, żeby ten inhibitor pompy protonowej i ten antybiotyk występował, był podawany pacjentowi wraz z, z probiotykiem, tak? Jeśli już, to takimi wskazaniami są oczywiście biegunki występujące przy podawaniu antybiotyków. Natomiast badania, badania, chcę to podkreślić, badania wskazują na to, że za parę lat możemy mieć takie wyraźne wskazanie, tak? Póki co nie ma, ale badania wskazują na to, że stosowanie celowych probiotyków jest no, skuteczne, jeśli chodzi o eradykację Helicobacter pylori, czyli ta skuteczność antybiotykoterapii, większy procent usunięcia bądź całkowita eradykacja Helicobacter pylori bez nawrotów jest bardziej skuteczna, jeśli mamy probiotyki. I to też nie każde, ponieważ to wymaga badań i dlatego to nie jest jeszcze zalecane. Probiotyki tutaj, które głównie są badane, to Lactobacillus, Bifidobacteria oraz Saccharomyces boulardii. Także tutaj spokojnie, jeśli już, to lekarz decyduje o zastosowaniu probiotyku właśnie pod tym kątem, pod kątem biegunek, a co będzie za jakiś czas, zobaczymy. W każdym razie na probiotyki musicie generalnie uważać, bo większość i tak nie działa, bądź nie jest w takiej ilości, w jakiej być powinna. Natomiast jeśli chodzi o eradykację Lactobacillus, Bifidobacteria i Saccharomyces boulardii, to są te, te gatunki, które są najbardziej przebadane pod tym kątem. I faktycznie jest tak, że ta, ten procent eradykacji może nawet być zwiększony dzięki temu probiotykowi nawet o dziesięć, piętnaście czasami procent. Natomiast no, wymaga to dalszych badań, żeby to weszło do takiego kanonu leczenia. W każdym razie nie stosujemy żadnych octów jabłkowych, innych głupot, ponieważ ocet jabłkowy, czyli no kwas octowy, który jest składnikiem octu jabłkowego, wykorzystywany jest między innymi do, dla myszy laboratoryjnych, u których wywołuje się chorobę wrzodową. Ocet jabłkowy nie dość, że podrażnia przełyk, to, no to no nie, nie wpływa w jakiś sposób leczniczy na nasz organizm, a co więcej może prowadzić do komplikacji. Tak więc ocet jabłkowy jest bardzo kontrowersyjny. Ja osobiście odradzam jego stosowanie w chorobie wrzodowej. To nie jest dobry wybór. Natomiast kapusta kiszona tak, o ile nie będzie to przeszkadzać w gojeniu się wrzodów i będziesz czuć się dobrze i oczywiście proces eradykacji zostanie zakończony i nie będzie żadnych przeciwwskazań, żeby, żeby tą kapustą kiszoną się zajadać.
Przed powiązaniem Helicobacter pylori z chorobą wrzodową uważano, że dieta może pełnić tutaj kluczową funkcję. Natomiast obecnie dieta jest takim elementem pomocniczym, które ma pomóc pacjentowi w pozbyciu się tych takich nieprzyjemnych skutków zarówno antybiotykoterapii, jak i późniejszych elementów, czyli na przykład tutaj no, wyjałowienia przewodu pokarmowego, jelit głównie, z pozytywnych bakterii na skutek stosowania antybiotyków. Także dieta dalej pełni bardzo ważną funkcję, natomiast nie tutaj nie uderzymy bezpośrednio dietą w Helicobacter pylori, dietą nie spowodujemy tego, że usuniemy te, te bakterie. Natomiast na przestrzeni lat wskutek badań i formułowania różnych założeń usystematyzowały się takie założenia, taki sposób leczenia, który obecnie przyjął nazwę diety łatwostrawnej z ograniczeniem substancji pobudzających wydzielanie soku żołądkowego. Ta dieta jest dosyć no, wymagająca w stosowaniu, natomiast z pewnością jest skuteczna. Wśród głównych zasad, które możemy wymienić, to przede wszystkim regularne posiłki, unikanie kawy, alkoholu, ostatni posiłek na około dwie godziny przed snem, unikanie produktów indywidualnie źle tolerowanych. Ważnym elementem jest również, aby dieta była zbilansowana i dopasowana pod kątem energetycznym, jak również powinna zapewniać wystarczającą ilość składników odżywczych. Potrawy powinny być letnie, nie za ciepłe, ani też nie za zimne. Ilość błonnika powinna ulegać ograniczeniu i wynosić około dwudziestu gram na dobę. Ograniczeniu oczywiście powinny podlegać produkty, które wzmagają wydzielanie soku żołądkowego. Do takich produktów możemy zaliczyć przede wszystkim potrawy smażone, pieczone, ostre przyprawy, tłuste sosy przyrządzane na zasmażkach, mocne wywary z mięsa lub kości, galarety z mięsa, ryb, konserwy mięsne oraz rybne. Tutaj również ograniczeniu powinna podlegać kawa naturalna oraz mocna herbata, produkty marynowane oraz oczywiście nie zapominaj o tym, że alkohol jest przeciwwskazany w chorobie wrzodowej żołądka i dwunastnicy, jak również w całym procesie eradykacji Helicobacter pylori. Jeśli chodzi o bilans energetyczny, jak rozłożyć te składniki odżywcze, żeby to miało sens, to y, pamiętaj o tym, że dietetyka jest nauką i wiemy więcej teraz niż lat tam dwadzieścia piętnaście i żeby ta dieta była maksymalnie zoptymalizowana, y, musimy te składniki odżywcze podliczyć. Takie schematy postępowania oczywiście są, one są bardzo skuteczne y, i takim najprostszym, bez jakiegoś zbytniego manipulowania i zastanawiania się, co masz zrobić, to pamiętaj, że powinieneś dostarczyć około jednego grama białka na kilogram masy ciała w takim postępowaniu typowo klinicznym. Tłuszcze do, do około trzydziestu procent kaloryczności, natomiast reszta to węglowodany. Oczywiście pamiętaj o tym błonniku, bo ten błonnik może drażnić tę ścianę żołądka, może podrażniać te wrzody i powodować to zwiększenie nieprzyjemnych dolegliwości, dlatego błonnik w diecie łatwostrawnej ograniczamy do około dwudziestu gramów na dobę. Moi drodzy, to już wszystko w tym odcinku. Dzięki, że jesteście ze mną. Do zobaczenia za tydzień i pamiętaj, będzie mi bardzo miło, jeśli pozostawisz po sobie jakiś komentarz, dasz łapkę w górę albo zasubskrybujesz mój kanał. Do zobaczenia.